Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam po bardzo długiej przerwie. Nie nagrywałam dla Was długo i tu chcę Wam wyjaśnić, że po prostu ten czas był mi potrzebny, bardzo był mi potrzebny na taką regenerację, na znalezienie troszkę można powiedzieć nawet i samej siebie, tak, w tym wszystkim. Także bardzo było mi potrzebne zdystansować się, odsunąć się, słuchajcie, od takiej dużej aktywności, tym bardziej, że właśnie czytania ogólne naprawdę są dosyć wyczerpujące energetycznie. No, czasami nawet potrafią bardziej zmęczyć niż czytania indywidualne. Dlatego, moi drodzy, naprawdę ten czas takiego wyciszenia i dużo mniejszej aktywności był mi niezmiernie potrzebny. Ja się cieszę, że mogę tutaj z powrotem teraz do Was wrócić, mogę coś dla Was nagrać. Tak, wracamy, moi drodzy, z czytaniami tygodniowymi. No i zobaczymy, kochani, co to właśnie w tym tygodniu dla Was astrologia, no i oczywiście też moje karty przygotowały. Drodzy moi, przypomnę, czytanie na nowy tydzień, 27 październik, 2 listopada 2025. W tym tygodniu, słuchajcie, zmienia się bardzo mocno energetyka, zmienia nam się wibracja też numerologiczna, bo zmieniamy miesiąc, kończy się październik, zaczyna się listopad. No i niechybnie, słuchajcie, zbliżamy się też i do końca roku. No i niesamowite tutaj energie nam wszystkim towarzyszą.
Nikogo, słuchajcie, te energie nie ominą. No i za chwilkę o tych energiach Wam tu opowiem. Drodzy moi, przypomnę, że to będzie czytanie ogólne. Ono może, ale nie musi z Wami rezonować i pamiętajcie, drodzy moi, że ono nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, że nie podejmujemy żadnych ważnych życiowych, takich przewrotowych, słuchajcie, decyzji pod wpływem czytań ogólnych, czy to są czytania dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli takie czytanie tutaj gdzieś z Wami rezonuje, w jakimś stopniu odzwierciedla Waszą sytuację, moi drodzy, no to okej, w porządku, ale no, zawsze warto się tutaj pokusić o jakąś taką indywidualną odpowiedź, indywidualną wskazówkę. I pamiętajcie, moi drodzy, że jeżeli właśnie macie do podjęcia jakieś takie bardzo ważne życiowe decyzje i potrzeba Wam wsparcia w kartach, w astrologii, to warto wtedy, słuchajcie, pokusić się o czytania indywidualne. Jeżeli podobają Wam się moje czytania, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie filmiku. Moi drodzy, tam macie podany WhatsApp, Messenger i również tutaj na dole ekranu wyświetla Wam się, słuchajcie, numer telefonu, pod który jest też podpięta aplikacja WhatsApp. Kochani moi, no i oczywiście jeśli chodzi o tą rezonację, no to pamiętajcie, że energia nie zna czasu, miejsca i przestrzeni. Pewne energie, które tutaj dla niektórych z Was zaprezentuję, może już gdzieś się tutaj przewijały w poprzednim tygodniu, może być to takie przesunięcie, będą w następnym. Pamiętajcie, no po prostu takie jest prawo energii. Drodzy moi, co więcej, zachęcam do zapoznawania się z czytaniami specjalnymi. One są w zakładce czytania specjalne. Zachęcam Was również, słuchajcie, do przejrzenia tego, co Wam tam prezentuję na dole w opisie filmiku. Zachęcam do zapoznania się z informacjami na temat pustego kursu Księżyca na miesiąc listopad. No i zobaczymy, co tam jeszcze więcej mi się uda, słuchajcie, umieścić dla Was na kanale. No i tak, kochani moi, co się dzieje na niebie? Na niebie dzieje się dużo, mamy mnóstwo skorpioniej energii. Słońce w znaku Skorpiona, Merkury w znaku Skorpiona i Mars w znaku Skorpiona. Słuchajcie, <laughs> to są takie, bym powiedziała, złowieszcze trochę informacje, złowieszcze wieści, ale dla kogo? No przede wszystkim, moi drodzy, dla tych, którzy próbują kimś manipulować. No właśnie, dla tych, którzy próbują kimś manipulować i dla nich to są złowieszcze takie, słuchajcie, energie, dlatego że dodatkowo Pluton, który jest władcą znaku Skorpiona, znajduje się w tej chwili w Wodniku.
Kochani moi, to jest właśnie czas poszukiwania sobie jakichś nowych miejsc, poszukiwania sobie nowych obszarów do życia. Zatem ci wszyscy, którzy są w jakichś trudnych układach, w jakichś trudnych relacjach osobistych, rodzinnych, moi drodzy, jak i również zawodowych, i zwłaszcza ci, którzy są wykorzystywani energetycznie, ci, którzy tutaj są pod jakimś takim pręgierzem, gdzie ktoś wymusza coś na nich, kontroluje, chce zagrabiać ich energię, nie tylko chce, ale zagrabia i to dzieje się czasami lata całe, no to, moi drodzy, to są właśnie dla nich złe wieści tutaj, bo ci uciemiężeni podnoszą głowę i spokojnie, spokojnie nabierają sił i niestety ewakuują się z takich sytuacji, więc mamy tutaj taki czas właśnie szykowania się do czegoś nowego w swoim życiu, do odchodzenia od bardzo toksycznych relacji, od dziwnych historii, od dziwnych układów. Moi drodzy, to jest czas uwalniania się właśnie, uwalniania naszej własnej indywidualnej energii spod kontroli jakichś układów karmicznych, spod kontroli jakichś kontraktów, spod kontroli innych właśnie ludzi, którzy poprzez tego typu właśnie umowy, kontrakty próbują wymuszać na kimś jakieś posłuszeństwo i tego typu sprawy. Słuchajcie, także czas jest to niesamowity. Tworzą się tutaj nowe więzi, będą się tworzyły. To jest czas, kiedy przygotowywuje się człowiek do eksploracji jakichś nowych obszarów pracy nad samym sobą. Mało tego, też te nowe obszary się pojawią, dlatego że ludzie będą odłączali się od pewnych toksycznych energii. Zatem, moi drodzy, jeżeli nie mamy już toksyka, czy toksyczki, czy jakiegoś toksycznego środowiska, toksycznej pracy już nad głową, nie inwestujemy naszej energii w to, no to, moi drodzy, mamy nowe zasoby, pozyskujemy po prostu nowe zasoby, nowe obszary, nowe przestrzenie. Więc będzie czas na właśnie tworzenie nowych więzi, po to, żeby aż tam w 2026 roku, słuchajcie, bo to są takie energie, które się tutaj tak mocno zawiązują, po to, żeby w 2026 roku kompletnie, zupełnie co innego robić, gdzie indziej i z kim innym. To jest cały czas jeden i ten sam, słuchajcie, proces uwalniania i odkrywania nowych obszarów, nowych obszarów emocjonalnych, nowych obszarów duchowych. To jest czas właśnie tworzenia się nowych więzi, pozbywamy się wszelkiego rodzaju trudnych, dziwnych misji, słuchajcie, jak byliśmy obciążeni jakąś misją, że będziemy tutaj kroczyć z pochodnią wiedzy, tak, między jakimiś toksykami, no to już, moi drodzy, te właśnie misje tutaj zostają zakończone. My jesteśmy zwolnieni już z takich misji, będą się pojawiały zupełnie nowe obszary, gdzie będziemy mogli się czym zająć? Ano samymi sobą, własnym rozwojem, nowymi zdrowymi relacjami, nowymi zdrowymi układami w pracy. Właśnie, moi drodzy, temu bardzo mocno sprzyja ta energia Skorpionia, tak, od Słońca, Merkurego i Marsa. Mars, słuchajcie, praca zawodowa, planeta 40-latków. No i to jest, w jaki sposób się tutaj odnajdujemy w świecie. Merkury również, słuchajcie, komunikacja, Słońce to całe ja, moja energia, moje jestestwo, więc mocno, mocno, słuchajcie, tutaj te energie sprzyjają zamykaniu, zakańczaniu i wypalaniu. Po co? Po to, żeby właśnie powstały nowe obszary, nowe miejsca w nas, żebyśmy odzyskali kontrolę nad tym, co nam się wydawało, że nie jest nasze. No właśnie, wydawało nam się tylko, że to nie jest nasze, poprzez właśnie różne układy toksyczne, chore relacje, moi drodzy, toksyczne układy zawodowe, osobiste, rodzinne, a nawet i jakieś przyjaźnie, tak? No, nagle się może okazać w najbliższym czasie, że te przyjaźnie to są tylko po prostu pseudoprzyjaźnie. Zatem tydzień dynamiczny, sprzyjający też właśnie takim refleksjom i temu, żebyśmy bardzo mocno koncentrowali się na sobie, bardzo mocno właśnie koncentrowali się na zbieraniu sił, na wychodzeniu z takich układów. Tydzień, słuchajcie, jakich wiele nie było dotychczas. Zobaczymy, co w takim razie te energie kosmiczne przyniosą tutaj dla poszczególnych znaków, co się tutaj w kartach będzie działo, jak karty będą taką energię tutaj dla Was, moi drodzy, sczytywały. A ja Was teraz zapraszam właśnie na czytanie z kart dla każdego poszczególnego znaku, kochani moi, i do usłyszenia przy Waszym znaku osobistym. Moje drogie ryby, witam Was bardzo serdecznie. Czytanie na nowy tydzień, 27 października, 2 listopada 2025 roku. Ryby, moje drogie, no i co się tutaj dzieje? Troszkę tam w Waszym znaku się zadziała, jest jedna retrogradująca planeta. No i słuchajcie, bardzo dużo tej energii właśnie skorpioniej, która jest no, Wam przyjazna, bo to słuchajcie, Wasz trygon, bardzo dużo energii skorpionej na nieboskłonie, plus retrogradację. Zobaczymy, co tu dla Was, co macie do odzyskania, moje drogie ryby? Jakie pola tutaj są do odzyskania, co? Jakie włościa macie do odzyskania? Zaraz zobaczymy. Poprosimy karty dla rezonujących ze mną ryb, rezonujące ze mną ryby, 27 październik, 2 listopad 2025.
<clears throat> Moi drodzy, ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Pod spodem talii, moi drodzy, macie kartę sądu ostatecznego. A akurat kartę sądu ostatecznego w aurze tygodnia, w ogólnej aurze tygodnia mieli wasi poprzednicy, wodniki, więc być może tam też dla was znajdą się jakieś wskazówki, zajrzyjcie do nich. Moje drogie ryby, czas zmiany swojego życia o 180 stopni. Dobrnęłyście wy już tutaj do punktu wyjścia troszkę wcześniej, tak? Dobrnęłyście do takiego punktu, że możecie naprawdę bardzo dużo zrobić, jeżeli chodzi o jakąś zmianę, a odłączyć się od pewnych jakichś obciążeń, słuchajcie, od oczekiwań, moje drogie ryby, dosłownie zmartwychwstać, tak? A iść po coś nowego w swoim życiu. I wy wcześniej niż na przykład wasi poprzednicy już do takiego stanu żeście tutaj doszli, czyli jesteście kilka kroków dalej. Poprosimy teraz karty dla rezonujących ze mną ryb, karty uzupełniające, dointerpretowujące, 27 października, 2 listopada 2021. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, <clears throat> szanse. I tu mi się pokazały, słuchajcie, dwie karty, więc je wyszczypuję, tak, wyszczypały mi się, więc je tutaj zabrałam. I słuchajcie, zagrożenia, tak, czyli na szansach mamy dwie dodatkowe karty uzupełniające. I tu, moi drodzy, mamy kartę, no troszkę podobna karta, też jak i u waszych poprzedników, kartę wizyty. A więc słuchajcie, no, wychodzenie z takiej sytuacji, wam tutaj widzę, dosłownie zostało do zrobienia jeden krok. Jeden mały krok, moi drodzy, jesteście już poza jakąś niezdrową sytuacją, jesteście poza jakimiś blokadami, tak? Poza bardzo, bardzo takimi, słuchajcie, trudnymi historiami, trudnymi tematami. Zmartwychwstanie, wy jesteście tylko, dla was tylko zrobić jeden krok. Moi drodzy, piątka denarów, ogólna aura tygodnia i karta wierności. Tutaj, o proszę bardzo, pięknie, gwiazda nam wyszła. I przy okazji widzicie, wyszczypały się te dwie karty cygańskie. Mamy tutaj kartę fałszu i kartę konstans, stałości, oka opatrzności i as denarów. No, niesamowite sprawy. Dobra, lecimy, moje kochane ryby. Karta piątki denarów oraz karta wierności to jest ogólna aura tego tygodnia. No właśnie, tutaj już ktoś podobny jakiś układ miał. Coś takiego właśnie z taką wiernością, nie pamiętam. Czy to gdzieś było, słuchajcie, może przy lwach, gdzieś tam troszeczkę wcześniej, tak? Więc Może jak będziecie coś przyglądać na miniaturkach, może to zobaczycie. Nie jestem w tej chwili w stanie Wam, słuchajcie, powiedzieć, ale pamiętam, że dla jakiegoś znaku już tutaj coś takiego było. No i słuchajcie, piąteczka denarów i karta wierności. Konieczność dokonania zmiany, konieczność dokonania, słuchajcie, jakiejś korekty. Jesteście tak naprawdę w połowie swojej drogi. W połowie swojej drogi i wystarczy zrobić tylko jeden krok, żebyście już byli w tej drugiej połowie, żebyście już tak naprawdę zamknęli za sobą ten etap, tak jak tutaj wcześniej powiedziałam. Uwalnianie się od jakichś obciążeń, uwalnianie się od jakichś zobowiązań, moi drodzy. Jesteście w takim punkcie swojego życia, że tak jak powiedziałam, możecie zmienić swoje życie o 180 stopni i już nigdy więcej nie wracać do tych specyficznych, trudnych sytuacji. W piątce denarów, moi drodzy, mamy niestety, ale troszeczkę takiej nerwowości, troszeczkę brak poczucia takiego bezpieczeństwa, brak poczucia jakiejś równowagi, duże też tutaj poczucie zagrożenia, jeżeli chodzi o kwestie finansowe. Więc tutaj są może jakieś takie ryby, które mogą się właśnie bać, obawiać o swoje finanse, tak ogólnie, ale też są jakieś ryby, które mogą się po prostu obawiać o swoje finanse. Co to będzie, jeżeli ja na przykład podejmę takie, a nie inne kroki, jeżeli chodzi o kwestię jakiejś życia osobistego, tak? Jeżeli tu chodzi o jakieś relacje, co będzie z moimi pieniędzmi? Czy ja będę mieć tutaj poczucie bezpieczeństwa materialnego, tak? Czy no będę, nie wiem, musiała się z czymś dzielić, albo być może właśnie po prostu, no nie wiem, zabraknie mi pieniędzy, tak? Nie będę mieć tych pieniędzy, albo będę zmuszony właśnie do dzielenia się tutaj z czymś. A więc tutaj jest troszeczkę takich właśnie myśli na ten temat. Moi drodzy, generalnie możecie być troszeczkę właśnie takie rozproszone w tym tygodniu. Może by być Wam się trudno skoncentrować na jakimś jednym zadaniu, moi drodzy. I niestety to powoduje, że tracicie tutaj siły. Będziecie tracić siły, będziecie niepotrzebnie tutaj gdzieś na coś się zwracać uwagę, niepotrzebnie się angażować w różne tematy, emocjonalnie przede wszystkim. Jeśli chodzi też właśnie o te pieniądze, no to tutaj właśnie takie wiecie, więcej takiego gadania, ola Boga, ola Boga, o co to będzie i to, i tamto, wiecie, zamiast naprawdę skupić się na zarabianiu, no to ta energia po prostu będzie zupełnie gdzie indziej szła, w innym kierunku, będzie się gdzieś tam, że tak powiem, ulatniała, tak? I to jeszcze bardziej Was może tutaj troszeczkę wbijać w brak poczucia bezpieczeństwa i równowagi. Widzę tutaj też, słuchajcie, rozliczanie się, no bo karta sądu ostatecznego, więc tutaj macie jakieś rozliczanie się z przeszłością. Rozliczenia też naprawdę takie finansowe również i to dosyć mocno. Jeżeli chodzi o kwestię na przykład jakiejś prowadzonej działalności, ewentualnie chodzi tutaj na przykład o jakąś inną jeszcze kwestię jakiejś takiej też, nie wiem, pracy, może tutaj macie coś do oddania, jakieś ważne zlecenie, więc tu jesteście dosłownie, słuchajcie, w połowie tego wszystkiego, ale też widzę takie ważne wezwanie, tak? Pospiesz się, zrób coś szybciej, musisz to zrobić, tak? Będziecie tutaj też, moi drodzy, weryfikować jakieś sprawy, w które jesteście zaangażowani, tak, finansowo.
Czy na przykład jakaś prowadzona działalność, coś takiego, czy to ma sens, czy to przynosi jakieś odpowiednie zyski, tak? A tu możecie być właśnie nawet jakoś w jakiś sposób tacy, no nie wiem, przywołani, może przez kogoś, przez urząd nawet do tego, żeby to w jakiś tam sposób porozliczać, z czegoś się tutaj, że tak powiem, wyspowiadać. Więc tutaj troszkę takiego zamieszania i troszeczkę poczucia takiego braku bezpieczeństwa u Was w tym tygodniu będzie. No i słuchajcie, no taka dosyć spora nerwowość, tak? Spora nerwowość, rozproszenie. Możecie chcieć pozałatwiać kilka spraw na raz, a to się nie będzie po prostu dało, moi drodzy, pozałatwiać kilka spraw na raz. Jeżeli chcecie ogarnąć też ten tydzień i skorzystać ze wszystkich tutaj jego możliwości, a ja je widzę tutaj dosyć spore, to przede wszystkim przygotujcie sobie też taki dobry plan działania, tak? Co, gdzie, z kim, gdzie mam co pozałatwiać, co mam z kim rozmawiać. Racjonalnie też właśnie podejść ewentualnie do takiego zagrożenia finansowego i czegoś takiego i takich strat, bo tak naprawdę, moi drodzy, to straty przede wszystkim ponosicie z tego powodu, że jesteście bardzo rozedrgani i nieskoncentrowani, tak? I z tego powodu właśnie kręcąc się trochę wokół własnego ogona, ponosicie straty. I one są, to jest właśnie źródłem waszych największych strat w tej chwili energii, finansów i w ogóle poczucia bezpieczeństwa i tak kilka spraw na raz chcieć załatwiać i ciężko to, czarno to widzę, jeżeli dalej tak po prostu będziecie <laughs> w tym tygodniu się kręcić wokół własnego ogona, jak powiedziałam. Jakie macie szanse w tym tygodniu? No właśnie, dlatego mówię o tym ważnym, takiej ważnej czynności, jak przygotowanie sobie odpowiedniego planu działania, bo szanse są tutaj bardzo fajne i wręcz bym nawet powiedziała trochę niesamowite. Dlatego, moje drogie ryby, no właśnie warto sobie przygotować ten plan, żeby z tych szans skorzystać, no bo tutaj dużo też Was będzie rozpraszało, tak żebyście troszeczkę nie do końca się na tych szansach mogli skoncentrować. Szanse. Gwiazda, moi drodzy, karta fałszu oraz karta konstans stałości. No słuchajcie, lepiej się tutaj nie dało. Tu macie dosłownie takie podwójne potwierdzenie, że jakiś fałsz i jakieś kłamstwa wychodzą na światło dzienne. Więc moi drodzy, fałszywi jacyś ludzie, fałszywe otoczenie. Karta gwiazdy pokazuje też, moi drodzy, uwaga na jakieś otoczenie, które może na Was wpływać negatywnie. To jest no właśnie, to jest jakaś taka osoba, tak, od której gdzieś tutaj jestem uzależniona, gdzieś może sąsiad uzależniony za ścianą mieszka, gdzieś może jakaś, nie wiem, toksyczna osoba z rodziny, przyjaciel, pseudoprzyjaciel oczywiście, tak, pseudoprzyjaciółka, otoczenie, energia, dzielnica, słuchajcie, czyli niesprzyjające Wam otoczenie, otoczenie wręcz bym powiedziała coś jak na zasadzie slumsów, tak, które negatywnie na Was wpływa.
Wręcz bym nawet powiedziała, tutaj u niektórych ryb to jest jakiś taki negatywny wpływ właśnie jakiegoś promieniowania geopatycznego, tak? Jakieś ściany, coś tam się dzieje, sąsiad sobie postawił gdzieś tam telewizor, tak? Który no akurat tutaj okazuje się, że promieniuje i gdzieś bije tymi promieniami tutaj na Was i Wy po prostu śpicie, tak, będąc gdzieś tutaj na celowniku promieniowania z jego telewizora, a choćby nawet tego typu rzeczy, tak? Czyli otoczenie generalnie niezbyt fajne, niezbyt przyjazne, otoczenie jak slumsy, niezdrowe otoczenie, fałsz w otoczeniu, jakieś kłamstwa, słuchajcie, w otoczeniu. Nie tylko niezdrowe otoczenie energetycznie, ale również niezdrowe otoczenie, nie tylko jeżeli chodzi o energię ludzi, ale również niezdrowe otoczenie, jeżeli chodzi właśnie o energię jakiejś, no nie wiem, materiałów, z czegoś, co jest wykonane, tak? Tego typu rzeczy. Nawet mogą być, słuchajcie, bardzo negatywne i trudne, uciążliwe dla Was wręcz kolory, tutaj gdzieś pomalowane ściany, czy w biurze, czy w pracy, czy gdzieś w domu, tak? Nawet to może być właśnie w mieszkaniu, które wynajmujecie, gdzieś nie możecie pewnych ruchów gdzieś tam zrobić. Albo weszliście do takiego mieszkania, zastaliście już takie rzeczy, tak? No, kupiliście takie mieszkanie, otrzymaliście i takie pewne rzeczy tutaj utkwiły i nie możecie pewnych zmian wprowadzić. A więc gwiazda, moi drodzy, właśnie pozwala Wam tutaj ujrzeć to wszystko, zobaczyć to, zobaczyć, co tutaj bardzo negatywnie na Was wpływa. Fałszywe, niezdrowe otoczenie. Karta Konstant Stałości mówi o tym, że to i tak wyjdzie tutaj na światło dzienne wszystko. Uzdrowienie jakieś, słuchajcie, wręcz oczyszczenie, wręcz bym powiedziała takie znalezienie pewnych nadprzyrodzonych rozwiązań, dosłownie, czy jakichś nadprzyrodzonych metod do tego, żeby rozwiązać jakieś tutaj bieżące sprawy, bieżące problemy. Znajdziecie też to źródło właśnie takiej waszej, takiego rozedrgania, takiego waszego poczucia braku bezpieczeństwa, więc znajdziecie to źródło, zobaczycie to wszystko, moi drodzy. Karta Gwiazda pokazuje, że takie dosłownie oświecenie tutaj na Was spłynie, tak? Zresztą ja bardzo lubię gwiazdę w tarocie. I karta Konstant Stałości mówi o tym, że to wszystko wychodzi na światło dzienne, cała prawda wychodzi na światło dzienne, związane z jakimś fałszem, jakichś osób, jakiegoś otoczenia, słuchajcie, również z niezdrowym otoczeniem, łącznie z niezdrowym otoczeniem fizycznym, które po prostu jest i które działa na Was negatywnie i właśnie też na przykład może bardzo Wam mocno osłabiać czakrę podstawy, tak? I działać właśnie na Wasz brak poczucia bezpieczeństwa. As denarów, moi drodzy, oraz karta zazdrości to są zagrożenia w tym tygodniu. No właśnie, zagrożenia. Zagrażają Wam podli <laughs> ludzie.
Zdrajcy, tak? Tak, zdrajcy, więc zazdrość tutaj, więc to jest takie duże zagrożenie. W ogóle, moi drodzy, jakieś układy zawodowe i relacje, które są po prostu bez przyszłości. Albo tkwienie w pewnych sprawach, które są naprawdę bez przyszłości. Tkwienie w takich, o właśnie, taki kociokwik mam, to ja nie wiem, co mam robić, to jest, słuchajcie, dla Was największe zagrożenie, tak? No, Wy tutaj możecie też przez to wszystko jakąś ważną dla Was sprawę zaprzepaścić, jakąś szansę możecie tutaj zaprzepaścić, a zatem nie zaprzepaszczajcie tej szansy. Jeżeli właśnie tak biegacie w kółko wokół własnego ogona, tak jak Wam tutaj powiedziałam, to przygotujcie sobie odpowiedni plan działania, żeby, moi drodzy, właściwej szansy, tutaj w asie denarów, nie zaprzepaścić. Coś się tutaj stało, moi drodzy, tutaj jakaś zdrada została dokonana, jakieś kłamstwo się dokonało. I Wy tutaj, moi drodzy, no po pierwsze też to odkryjecie, zobaczycie to, zobaczycie, że pewne układy osobiste nie mają już tutaj racji bytu, pewne może i układy zawodowe też już nie mają tutaj racji bytu, pewne osoby też tutaj nie mają racji bytu. Poza tym zdacie sobie też z tego sprawę, że ktoś w zasadzie podgląda wasze życie jak przez dziurkę od klucza, moje drogie ryby. I to też jest właśnie takie źródło waszych jakichś tam problemów, tak? Ktoś może być z otoczenia, tak? Podglądać właśnie was tutaj jak przez dziurkę od klucza. Zabiera waszą jakąś energię, zabiera wasze jakieś możliwości, zabiera wasze jakieś szanse, zabiera właśnie jakieś wasze takie uziemienie tutaj. To z kolei mamy też tutaj czakrę sakralną, tak? Jakąś taką kreatywność tutaj widzę, więc tydzień, słuchajcie, naprawdę tak mocno energetycznie zapowiada. Właśnie patrząc jeszcze tutaj w tło, czyli w tą kartę zmartwychwstania, więc ja, moi drodzy, widzę, że tu no naprawdę czystki etniczne w jakimś otoczeniu zrobicie, a tyle Wam się tutaj ujawni jakichś informacji, tyle Was tutaj dosłownie Was oświeci, jeżeli chodzi właśnie o Wasze otoczenie, moi drodzy. Sprawy się tutaj będą tak wyjaśniały jedna po drugiej, jedna po drugiej, jedna po drugiej, tak, o co się tutaj rozchodzi, kto gdzie mnie blokuje, co się gdzieś tutaj dzieje, co to za środowisko, co to za otoczenie, moi drodzy, tak, i to otoczenie rodzinne, zawodowe, jak i również właśnie coś gdzieś poza ścianą. Za ścianą, no macie może też właśnie jakąś taką osobę, tak jak powiedziałam, ktoś Was bardzo tutaj podgląda, próbuje Was małpować, próbuje tutaj, słuchajcie, w jakiś sposób Was tak jakoś, no blokować, no blokuje Was to Was po prostu blokuje. Ktoś Wam się przygląda, ktoś Wam bardzo zazdrości, moi drodzy, i to też jest takie zagrożenie w tym tygodniu ze strony tych osób, ale Wy to odkryjecie. Wy dacie sobie po prostu z tym radę. Przynajmniej ja wierzę w Was, moje drogie ryby, że tutaj kartę właśnie tą energię, informacje wynikającą z karty gwiazdy, to Wy tutaj wykorzystacie, tak? No bo gwiazda to jest, słuchajcie, olśnienie i dosłownie takie połączenie z z tym czymś, co tam wyżej, tak? Co gdzieś nam tam właśnie przekazuje jakąś ważną informację, ważną wiedzę. Tutaj jest takie naprawdę olśnienie i możliwość ponaprawiania wielu, wielu, wielu spraw i zmiany wielu po prostu spraw, tak? Dosłownie zmartwychwstania w życiu, wyjście z jakichś blokad i toksycznych historii, układów. Może to być też jakiś były, była, kto Wam właśnie tak gdzieś Was obserwuje, przygląda Wam się i niestety Wam niekoniecznie dobrze życzy, tak? I tutaj takie olśnienie, wyjaśnienie, odkrycie jakiegoś fałszu, jakichś kłamstw, naprawdę, słuchajcie, no i uzdrowienie dzięki temu całej sytuacji. Macie tutaj szansę, słuchajcie, ja Wam powiem tak, na uzdrowienie znacznej części swojego życia, a kto by nie powiedział, czy nawet może całego Waszego życia. Życzę wszystkiego dobrego moim kochanym rybom. Uzdrawiajcie wszystko, co leci i do usłyszenia na kolejnych czytaniach.